Stuff a loons. Stwórz swój własny balon z niespodzianką. Taki zestaw kreatywny, stacja do napełnienia balonów. Nadmuchaj, stwórz i świętuj. Stwórz 12 fantastycznych balonów z niespodzianką. Wiele niespodzianek do wypełniania balonów w zestawie. Oglądamy już. Od 8 roku życia. Tu mamy jakiś chiński taki firma. A to zrobiła pomysł na wypełnianie balonów. Z drugiej strony wygląda tak. I oglądamy. Dobra, wyszło nam wszystko, co tam w środku. I tak, całkiem duże to jest. Tak wygląda ta stacja dokująca. Tu się podnosi. To jest nakładanie chyba tego balonu. I tu coś w miseczce można przypuszczalnie ułożyć. Tu do pompowania chyba będzie. No nie wiem, jak to się będzie O, normalne, dobra, do góry. Pompka. To jest pompowanie, tak. I tu ten balon. A tam to chyba to, co w nim ma być, przypuszczalnie. Jeden balon, drugi, trzeci balon. Takie trochę z szerokimi tutaj, tak, dołami. I tu mamy tak. Taki element. Takie dwa, czy to jest, zrobią nam takie coś. Tu jakieś klipsy. Przypuszczalnie. Jedną ręką. O, jest, nawet się udało otworzyć takiego klipsa. Ich jest więcej. Ten to jest taki. Taki element. I teraz tu. I jeszcze mamy tak. Takie. Instrukcja. Instrukcja kolejna. Tak. Dobra. I jeszcze tutaj więcej.
Krok po kroku, co my tam robimy. I jeszcze tutaj mamy. Tu mamy tak, cały zestaw balonów, takich jak te. Wstążeczki kolorowe, 5 mm razy 10 metrów. Niebieska, taka, konfetti, jakiś kolejny woreczek. To są te wypełniacze, tak? Większych rozmiarów. Takie małe balony. I tu jeszcze gumko ten teraz nie chce wypaść. Dobra. Tyle mamy w środku tego zestawu. Tak to wygląda. I to jest Stuff a loons. Dzięki.